I to w ostatniej chwili, ponieważ prawie weszli do jeziora. Księżniczka i krasnoludki skakali po kamieniach przez jezioro. Ale nagle olbrzymia ośmiornica z ośmioma długimi mackami wyłoniła się z wody i zaatakowała. Zły potwór złapał krasnoludki jeden po drugim i zaczął nimi kołysać tam i z powrotem.
Śnieżko! Zostaw nas! Pomocy!
Kiedy ośmiornica zamierzała złapać królewnę Śnieżkę, więcej świetlików podleciało do niej, aby ją chronić. Świetliki były silniejsze i jaśniejsze, kiedy latały wokół Śnieżki. Podleciały do wielkich oczu potwora. Jeszcze jaśniej! A potwór był tak zirytowany światłem, że puścił krasnoludki i uciekł. Potworna ośmiornica znów zanurzyła się w wodzie.